Cześć, witam Was na kanale Tekturkowo, z tej strony Dorota i zapraszam Was na kolejną inspirację, na której wykonamy sobie kartkę dla maluszka, konkretnie kartkę na roczek. Ja mam bazę kwadratową 14,5 na 14,5. Do środka przycięłam sobie elementy 14,1 na 14,1. Na tył taki sam rozmiar, na front ciemniejszy 1 14,1 na 14,1, potem papier lustrzany 13,5 na 13,5 i kolejny na to papier bazowy w formacie 13 na 13 cm. Pokażę pokrótce, co sobie teraz przygotowałam. Mam też z nowości tego pięknego misia ze złotej pleksji. Wzięłam też napis w dniu urodzin. Mam także napis pierwsze urodziny. Przygotowałam sobie takie ramki z gwiazdkami. Nie mogło zabraknąć też tych cudownych listków. Tutaj macie symbol. No i też jakieś tam pozostałości, które mi zostały, guziczków i serduszek. A także z nowości wyjęłam sobie jeszcze taki ten złoty banerek. On jest pokryty taką folią ochronną. Kwiatki ręcznie robione i koroneczka, elementy wycięte z wykrojnika. Zaczniemy od oklejenia naszej bazy. Nasza baza już oklejona z każdej strony. Teraz sobie zrobimy taki element pop-up, żeby to nie była taka zwykła kartka, który będziemy umieszczać w środku. I ja sobie wymyśliłam, że użyję tej ramki z gwiazdkami. Tutaj jest symbol, to 237. I tekturki tej z misiem, pierwsze urodziny. I po otwarciu będzie coś takiego. Żeby to się nam trzymało, będziemy potrzebować pasek papieru. Ja mam 9,5 na 2 cm, który bigujemy w połowie, a następnie z każdej zewnętrznej strony po pół cala. Z tej i z tej po pół cala. Mamy coś takiego. Zaginamy i będziemy go przyklejać teraz w ten sposób do naszej bazy. Mam tylko, że fajnie sobie odmierzyć połowę naszej tutaj strony, zanim przykleimy ten nasz element.
Przytrzymujemy sobie <clears throat> przez dłuższą chwilę, żeby ten nasz pasek się skleił. O, widzicie? Ma być coś takiego. Pasek przyklejony, trzyma się z każdej strony, prezentuje się tak. To teraz możemy się zająć tą naszą tekturką, to znaczy tekturkami, które pójdą do wewnątrz naszego pop-upu. I kawałek filmu, jak nagrywałam, czym będę kolorować tą naszą ramkę z gwiazdkami i używałam tego distressa. Takie coś. To zbyt intensywne, dolałam sobie troszkę wody i to rozcieńczyłam. I nasza ramka prezentuje się tak. Ramka od misia. Na gwiazdki nanoszę sobie troszkę kleju. Ja tak lubię opuszkiem palca, żeby nie było tego za dużo. A kolejnie biorę folię do złoceń i przykładam. O. Tekturki pokolorowane możemy sobie teraz umieścić wewnątrz naszej kartki i przykleimy sobie, żeby więcej tu było, w ten sposób. Misia naklejamy tak, żeby nam nie było widać tego paska mocującego. Nasze tekturki wewnątrz już przyklejone, prezentują się tak. Po otwarciu fajnie to się trzyma wszystko. Tutaj umieszczę sobie, żeby zakryć to nasze łączenie, umieszczę sobie taką mini kieszonkę. Środek mamy już zrobiony. Teraz pora na ozdobienie frontu. Przykleję sobie tą piękną koroneczkę.
Powtórzę motyw z gwiazdkami, pójdzie ta druga rameczka, ale te już nie będziemy kolorować, bo tutaj dojdą złote elementy z pleksji. Podkleję na kosteczki 3D. Kolejnie dam sobie tą rameczkę wyciętą z wykrojnika, gdzieś tutaj. I na tym umieścimy naszego misia, po czym pamiętajmy, że trzeba zdjąć tą folię ochronną. Misia też sobie podkleję na dystans takie malutkie kosteczki i umieszczę go gdzieś tutaj. Teraz pora jest na ozdobienie naszej kompozycji. Skończona prezentuje się tak. Dodam tylko kilka elementów z dekomiksu od Asi Szulik, takie w odcieniach brązu i złota. Pobłyszczone. I teraz ten nasz piękny złoty napis z pleksji umieszczamy sobie tutaj na kwiatach tutaj. Kartka skończona, tak się prezentuje, jest pełna blasku. Bardzo dziękuję, że chcieliście być ze mną. Będzie mi miło, jeśli zostawicie serduszko bądź napiszecie komentarz. Dziękuję, cześć.